Ona wybacza moje wady, wybacza błędy, rozumie moje dziaby i złote zęby. Odbijam zwykłych typów w nich, gdy chcę polatać z nią, z moją malutką Candy. Mam od niej plakat z Blow, bo tylko ona zna mój ulubiony film. I kuma dobrze mój popierdolony styl. Jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią. Jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią. Skarbie, jesteś mi potrzebna, gdy nie mam się do kogo odezwać, gdy cały ten fame mnie przerasta i było nieraz, tak już chciałem się chlastać. A wtedy ty wybaczasz moje wady, wybaczasz błędy, rozumiesz moje dziaby i złote zęby. Odbijam ten zepsuty świat, gdy idę tędy z tobą, z moją malutką Candy, którą mam zawsze obok, bo tylko ona wie, w którą stronę chcę iść. I tylko ona zna mój ulubiony hit. Jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią. Jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią. Skarbie, jesteś mi potrzebna, gdy nie mam się do kogo odezwać, gdy cały ten fame mnie przerasta i było nieraz, tak już chciałem się chlastać. A wtedy ty wybaczasz moje wady, wybaczasz błędy, rozumiesz moje dziaby i złote zęby. Odbijam tych zepsutych typów, gdy idę tędy z nią, z moją malutką Candy. Mam od niej plakat z Blow.
I mogę czytać cię jak ulubioną książkę. Jak jesteś obok, wiem, że wszystko będzie dobrze. Jestem wolna tylko z nim. Jestem wolna tylko z nim. Jestem wolna tylko z nim.